To, co jest kluczowe, to jest to, żeby rozwijając energetykę obywatelską, pamiętać o tym, by ona wpływała na stabilność całego systemu. A to oznacza, że musimy promować obszary samobilansujące się. Dzięki temu e, wszyscy na tym zyskamy.
Trwają obecnie konsultacje publiczne, konsultacje społeczne. Szacujemy wspólnie z Ministerstwem Klimatu i Środowiska, że wsparcie otrzyma około osiemdziesiąt projektów. Wdrażanie tego instrumentu zakończy się w drugiej połowie dwa tysiące trzydziestego drugiego roku.
Zachęcamy również do e, korzystania z oferty wsparcia w ramach programu Energia dla Wsi. Mamy nadzieję, że już wkrótce nie tylko rolnicy, nie tylko indywidualne podmioty sięgną po te dofinansowanie, ale również społeczności energetyczne w całej Polsce.
Szanowni Państwo, transformacji energetycznej w Polsce nie da się skutecznie przeprowadzić w realnej perspektywie czasowej bez szerszego zastosowania instrumentów finansowych. Mam na myśli pożyczki, gwarancje, instrumenty kapitałowe. Pieniądze publiczne są absolutnie niedostateczne. Musimy szerzej wykorzystać kapitał prywatny, tylko wtedy będziemy mogli się cieszyć czystym powietrzem i niższymi rachunkami za energię w realnym czasie. Bardzo dobrym rozwiązaniem są pożyczki łączone z dotacjami w taki sposób, aby część zobowiązania finansowego był umarzany i w ten sposób dajemy o wiele wyższą zachętę dla beneficjentów, aby z tych pożyczek korzystać. Dodatkowo skala umorzenia w pożyczce może być powiązana ze skalą oszczędności w formie energii pierwotnej. Czyli im więcej oszczędności będziemy mieć na koniec projektu, tym wyższy może być poziom umorzenia pożyczki.
Podstawowym źródłem finansowania transformacji energetycznej, w tym energetyki obywatelskiej, jest polityka spójności, czyli unijny budżet. W tej chwili są na to środki, trwają nabory, a już pracujemy nad następną perspektywą siedmioletnią. Bardzo nam zależy, żeby wyciągnąć wnioski z tych programów wsparcia, które są w tej chwili, poprawić je i w następnym unijnym budżecie zaproponować taką naprawdę atrakcyjną i skrojoną pod potrzeby ofertę finansowania energetyki obywatelskiej.